I przyszedł do mnie Michał Podolski, mówi: Sylwester, napisałem kolejny tekst na ten temat. No nie potrafię się przebić. Nikt nic im nie robi. Zobacz, nadal działają. Były programy w T V N-ie, w Polsacie na ten temat, a oni ciągle funkcjonują. Dobra, weszedłem w tą sprawę. I w momencie, kiedy my walczymy o prawdę, wiecie, co zrobili ludzie show biznesu? Zrobili taką akcję Tak dla Zatoki. Tak dla Zatoki Sztuki. Te wszystkie gwiazdy, które wy kochacie, popatrzcie sobie w archiwa. Notabene chcę wam powiedzieć, że te gwiazdy mnie ścigać. Mówią, że ścigają mnie sądownie za to, że ja o tym powiedziałem w filmie. Jakim błotem obrzucili nawet. Ja tam przecież, jak ktoś oglądał ten film, co ja mówiłem, ja nie mówię, że są pedofilami. Ja tylko mówię, że wspierali miejsce. I w momencie wojny o to, żeby ci ludzie ponieśli konsekwencje, spali to miejsce tych ludzi. Za te słowo tak dla Zatoki. A jak oni w mediach mówili ludziom, że Latkowski nazwał ich pedofilami. Bzdura! Obejrzyjcie ten film. Bo zawsze można opakować coś i przedstawić to inaczej. W momencie, kiedy ja się nawalałem o to, żeby zatrzymano Krystka i właściciel, żeby zlikwidowano to miejsce, to ci ludzie zorganizowali akcję poparcia tam, gdzie krzywdzono to dzieci. Bo dzisiaj już nikt nie kwestionuje, że tam dochodziło do, tych, do takich rzeczy. Chcę wam powiedzieć, że to, to Gazeta Wyborcza nazwała to, nie ja, Zatoką Świń. Na pierwszej stronie.